Weronika Wójcik, redakcja Elbląska. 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 Dzień dobry, jak się pan nazywa?
Radkowski Jan.
Od jak dawna jest pan osobą bezdomną?
Jakieś osiem lat.
Mieszka pan cały czas na ulicy, gdzie pan sypia? Jeżeli jest na przykład zima.
Różnie jak się uda.
Jak się uda. Czy ma pan jakieś...
Trawniki, jakieś śmietniki, przystanki.
A czy ochrona wygania pana z takich miejsc?
Często. Dzisiaj też był ochroniarz. Tam gdzie spałem, to jest w, w, prezydium, jest taki budynek i takie są schody. I tam się fajnie, fajnie śpi bezpiecznie. No ale dzisiaj przyszedł facet, wczoraj też zresztą. Dzisiaj był bardzo grzeczny. I proszę pana, ja zbiorę kartę, moje papiery, wynoszę. I się pytam, że na wyjście co jest? Panie, porządek. Siema, cześć.
Pana zdaniem, dlaczego trafił pan na ulicę? Czy coś się w pana życiu wydarzyło?
Tak.
Mógłby pan mi opowiedzieć?
Proszę panią, ja miałem syna, potem wziąłem dwoje dzieci, po, po żony, były żony siostrze, był jeden pokój. Plus tego ona miała w tym czasie kochanka. Jak sześć osób spać w jednym pokoju. Jeden musiał wyjść. Nawet nie szło, mój po męsku, żonę podłączyć, bo to obok swoje dzieci. Też były małe. To, że ja szedłem. Wziąłem torbę na plecy i poszedłem. Przez ciebie. Jak ona miała kochanka na stałe. No po prostu nie miałem wyjścia. Albo iść do kanału na sznur, albo żyć.
E, czyli nie ma pan, nie ma pan żadnej rodziny, ani żadnej pomocy.
Nie, nie, nie mam.
A jak ludzie reagują, jeżeli jest pan na przykład na ulicy i prosi, nie wiem, o kawałek chleba czy bułkę?
Ja nie proszę.
Pan nie prosi?
Nie, nie wstyd. Pani powiedziałem, jestem głodny. Tak gdzieś pod sklepem, pod barem, ja nie umiem. Nie umiem iść do kogoś dać.
We wcześniejszej rozmowie mówił pan, że też nie umie pan kraść.
Nie.
To w takim razie jak pan żyje? Czy w ogóle da się tak żyć?
Niech to coś da, nieraz tam jakieś bułkę, że ktoś da suchą, ale to da ktoś, z siebie, z serca. Nie, że może do sklepu kradł.
Nie, tak tamten facet się załamał, no się kiedyś powiesi albo utopi, bo już straci sens życia.
Są domy dla bezdomnych, czy chodzi pan tam?
Jest dom dla bezdomnych na Nowodworskiej. Wiem. Natomiast remont, w tej chwili malowanie.
Czyli nie przyjmą pana?
Nie, w październiku. A w listopadzie mam załatwiony Frombork. Ja mam tak silną nerwicę lękową, ja się boję wszystkiego. Ludzi, faktów, zdarzeń. Ja jestem chory nerwowo od dziecka.
No, są biedniejsi, co nic nie mają. Ja mówię, zgadza się, zgadza się. Bo oni nie pracowali, może nic, ale ja pracowałem trzydzieści lat, mam ulegowany w pracy w jednym zakładzie, mówię.
Ale to też nie zna.
Co jest, mówię, nawet nie dacie, rok czasu i odpowiedzi nie ma, czy mieszkanie będzie jakieś zastępcze, czy nie będzie.
Tak, proszę panią, jest tragedia. Prezydenci albo mają mało budżetu, albo gdzieś ulokują te pieniądze na jakieś budowy, których nic nie ma.
Wizualnie miasto się zmieniło,
Ale jego polityka nie.
ale jako polityka taka dla tych biednych i żeby coś komuś, tak jak y, za komuny poszedł, poprosił, załatwili, to dali stare mieszkanie, żeby bezdomnych nie było. Teraz nikt nie da mieszkania.
Bardzo tu jeszcze od nas. Ma pan kiełbaskę.
Tył, tył. Pani słucha, pani powiedziała taką rzecz, że pani była możliwość załatwienia jakiegoś pokoju.
Słucham?
My będziemy stać opłacić. Te trzy stówy położę.
Pan ma jakieś pieniądze?
Rentę mam. Pomoże, nikt ręki nie poda, to ja naprawdę i, idę w kanał. Nie dam rady. Ja już nie dam rady.
Mówił pan, że myślał pan o samobójstwie, czy to prawda?
Tak, tak, tak. Poważnie.
Jest to, proszę państwa, człowiek zdesperowany. Może zrobić wszystko.
Tak, słaby.
I trudno powiedzieć, że los tak chciał. Kod dla W W, Weronika Wójcik. Smacznego.